Witamy Was serdecznie na kanale Wizny Dziennik Polowy. Dla przypomnienia tylko, Stowarzyszenie Pozytywny Wołomin, Stowarzyszenie Wizna 1939 wspólnie robimy ten materiał. Jakby początek tego materiału o Muzeum imienia Zofii i Wacława Nałkowskich znajdziecie na Facebooku Stowarzyszenia Wizna 1939 i Facebooku Pozytywnego Wołomina. A my dzisiaj, dla przypomnienia, znajdujemy się w Muzeum imienia Zofii i Wacława Nałkowskich w Wołominie i przyjechaliśmy porozmawiać z najbardziej zorientowaną, jeżeli chodzi o historię, osobą, z panią dyrektor. I przy okazji w tym wątku jakby historii chcemy nawiązać do księgozbioru, który jest tutaj przechowywany. Żeby pani dyrektor nam trochę więcej na ten temat powiedziała, bo jak byłem w muzeum, to ludzie przychodzą, interesują się, oglądają ten księgozbiór. Co jest w nim takiego wyjątkowego?
Tak naprawdę księgozbiór, który możecie Państwo obejrzeć w naszym muzeum, jest o tyle wyjątkowy, że w jego skład wchodzą książki, które należały do Zofii Nałkowskiej, wchodziły w skład jej osobistego księgozbioru, czyli tego zasobu książek, który zawsze miała przy sobie i który towarzyszył jej do końca życia. Składa się on z książek, które przechowała przez okres II wojny światowej, co było dla niej nie lada wyzwaniem, bo właściwie księgozbiór jej ojca, znaczna część księgozbioru rodzinnego niestety została utracona w czasie działań wojennych. Te książki, które możecie Państwo u nas obejrzeć, jest ich tak naprawdę bardzo niewiele, bo zaledwie dwieście kilkadziesiąt woluminów. To są te pozycje, na które składają się pierwsze wydania jej książek, najważniejsze książki ojca, plus te pozycje, które zgromadziła po zakończeniu II wojny światowej, między innymi liczne tłumaczenia medalionów.
Czy rozumiem, że wiele z tych książek zaginęło podczas Powstania Warszawskiego, tak?
No, prawda jest taka, że myślę, że około 90% księgozbioru Nałkowskiej, samej Zofii, zostało zniszczone w czasie Powstania Warszawskiego i 100% księgozbioru Wacława Nałkowskiego, który był w Instytucie Geograficznym.
Rozumiem. Jak sięgniecie do Facebooka i do profilu, o których mówiłem, to dowiecie się, co się stało z fortepianem Zofii Nałkowskiej. O tym pani dyrektor nam mówiła. Natomiast ja chciałem tylko zwrócić uwagę na to, na bardzo ważny wątek, który pani dyrektor poruszyła. Ja kocham książki, tak jak pewnie większość z was. Czerpiemy z nich informacje, udajemy się w teren po to, żeby kopać. Ale właśnie pani dyrektor bardzo ważną rzecz powiedziała, o której nie miałem pojęcia, że Zofia Nałkowska miała przy sobie te książki. To był jej stały księgozbiór. Tak. Te książki, które są tutaj w muzeum, ona ich dotykała, ona je czytała. To bardzo ważna sprawa i potwierdza się ta moja teoria, że to szlachetni ludzie czytają książki, mają te książki i szanują te książki.
Bez wątpienia. Bez wątpienia. Szacunek do książki określa pewną cechę charakteru osób, które są blisko związane przede wszystkim z kulturą. Szanowanie książek to szanowanie kultury, szanowanie swojej tożsamości i swojej historii. Tak możemy na to spojrzeć.
No, warto zapamiętać te słowa. Ja zapamiętuję, biorę do serca, chociaż kocham książki, mam ich może zbyt dużo trochę w domu, <laughs> bo już nie mam ich gdzie trzymać. Ale my jako Stowarzyszenie Wizna 1939 chcieliśmy przekazać pani dyrektor do muzeum taką książkę. To są wybrane pisma zbiorowe Józefa Piłsudskiego. Książka wydana w 1938 roku, także jak pewnie rozumiecie, po śmierci Piłsudskiego, ale nie to w tej książce jest charakterystyczne, bo książek z 1938 roku oczywiście można kupić dużo. Udało nam się jako stowarzyszeniu tą książkę pozyskać, ponieważ do naszego kolegi stowarzyszeniowego przyszedł człowiek, który mówi, że ma takie książki stare, chciałby tam za nieduże pieniądze je sprzedać. My oczywiście te książki odkupiliśmy od tego człowieka, ale <laughs> po jakimś czasie dopiero zobaczyliśmy i domyśliliśmy się, że tutaj w tej książce jest pewna szczególna dedykacja. Pani Skorze Apolonii. Pani Skory Apolonii nie udało mi się nigdzie znaleźć ani jej rodziny, natomiast widnieje tutaj oryginalny podpis prezydenta Warszawy Stefana Starzyńskiego. Bardzo ważna, bardzo unikalna sprawa. I jak widzicie, czasami ten szacunek do książek, właśnie to, że ludzie nie wyrzucą, nie powiedzą, a mnie to nie interesuje, te książki, może spowodować, że właśnie taki biały kruk się pojawi. Także z przyjemnością przekazujemy do tego księgozbioru muzeum.
Bardzo dziękuję. Książka znajdzie swoje szczególne miejsce w naszym księgozbiorze. Tym bardziej, że jest to zbiór pism Józefa Piłsudskiego, z którym, nie wiem czy Państwo wiecie, Zofia Nałkowska się znała osobiście. Piłsudski bywał u niej w domu w Grodnie, wtedy gdy ona tam mieszkała, natomiast ona również bardzo często bywała jego gościem, gdy już mieszkał w Warszawie, w Belwederze. Także podwójnie cenny dla nas depozyt. Bardzo dziękuję.
Opowiedzielibyśmy jeszcze Wam dużo więcej wątków, bo mąż Zofii Nałkowskiej był legionistą, ale nie chcemy tutaj Wam mnożyć tych opowieści.
To już jest na drugą historię. <laughs>
Dokładnie, albo inaczej. To jest na historię, kiedy przyjedziecie tutaj do muzeum i porozmawiacie z panią dyrektor lub z pracownikami wspaniałymi tego muzeum, oni wam tą historię opowiedzą. Ja powiem szczerze, że chłonę, chłonę bardzo. Może mam takie trochę wypaczenie, że zawsze gdzieś po tych muzeach, ale uważam, że to jest naprawdę wspaniałe miejsce, które warto odwiedzić. Przyjedźcie do Wołomina, nie macie daleko, a jak nawet macie daleko, to wybierzcie się podczas wakacyjnych podróży, odwiedźcie muzeum, porozmawiajcie z panią dyrektor, opowie wam naprawdę mnóstwo niesamowitych historii. Na dzisiaj dziękujemy wam bardzo, że oglądaliście. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o tym, żeby zostawić swój komentarz odnośnie muzeum i oczywiście pamiętajcie, żeby odwiedzić panią dyrektor i pracowników.
Oczywiście. Zapraszam Państwa do Domu nad Łąkami, zapraszam Państwa do Wołomina. Mamy wiele ciekawych miejsc, mamy wiele historii do opowiedzenia. Myślę, że każdy z Państwa znajdzie dla siebie coś odpowiedniego i miłego w naszym mieście.
Ja jestem o tym przekonany, a wy przekonajcie się sami. Trzymajcie się, dziękuję bardzo, że oglądaliście.